Jesteś tu nowy? Pewnie chcesz wiedzieć, o co tutaj w ogóle chodzi. No to patrz. Na pewno masz w głowie jakiś obraz nauczycielki niemieckiego. Typowa Helga. Okazuje się, że to niekoniecznie musi być prawda. Lecz nie daj się zwieść. Jak wiadomo, lekcja niemieckiego to prawdziwy terror.
Gabrysia, proszę wymienić przyimki z trzecim przypadkiem.
Aus, bei, mit, von, ohne, um, entlang, gegen.
Mhm. Und? Was machen wir jetzt?
Ich habe Zumba, ich habe Strafe. Ah, Zumba Strafe. Nummer
Moi drodzy, to co dzisiaj mamy w planie? Kartkówkę! O nie, znowu! Nie, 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 przesuńmy! Nie! No ale moi drodzy, no nie zrobię wam kartkówki, mam tyle sprawdzania! Kartkówka! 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 Stop! Kartkówki nie będzie. Ale za to zapytam.
No tak to mniej więcej wygląda na zajęciach. A poza nimi
Now later, you can get this now later.
niemieckiego się nie wybiera, to niemiecki wybiera ciebie. A skoro wybiera nie tylko ciebie, ale i innych, staje się początkiem prawdziwych przyjaźni, a czasem czegoś więcej.
'Cause my heart can't take it. I'm insecure, baby, I'm insecure, fighting for love. My heart can't take it. Insecure, baby, I'm insecure, fighting for
Dodatkowo znajomość niemieckiego jest doskonałym i niezawodnym sposobem na poderwanie dziewczyn.
Czy może pan nam tutaj wszystkim pokazać jakieś triki? How to pick up girls?
Drogie panie, drodzy panowie, pokazuję i objaśniam. Na początek zaczynamy od kontaktu wzrokowego, pani Krawczyk. Następnie wykorzystuję jeden z moich zaufanych tekstów na podryw. Cześć maleńka. Masz może mapę? Bo zagubiłem się w twoich oczach.
Dzięki niemieckiemu jesteś w stanie zrobić naprawdę niesamowitą karierę.
Gegenüber, außer, aus, bei, mit, nach, von, zu, seit, gegenüber, außer, auf. To dla Bayernu.
Dlatego wybrałem tę szkołę. Kariera, przyszłość, pieniądze und Mädchen. Die besten Mädchen sprechen auf Deutsch.
Blumentopf zum Strafe. Blumentopf zum Strafe.